Witajcie. Jest jeszcze jedna kwestia, jeżeli chodzi o pastora Michała Włodarczyka, którą należy koniecznie pokazywać i objaśniać. Ok? Więc obejrzymy sobie ten materiał. Co muszę zrobić, aby być zbawionym? Żeby być zbawionym. Co najlepsze, to się nazywa chrześcijaństwo bez retuszu, tak? Czyli brzmi, jakby to było prawdziwe, jakby to było bez żadnej ściemy. Czy istotnie tak jest? Pokazuję i objaśniam. Posłuchajmy. Ja już tego słuchałem jakby co, tak? Także powiem wam, że będziecie w szoku. Tylko tyle wam powiem, ok? No dobrze, słuchajmy.
No dobra, obiecałem, że będzie zaskakująca odpowiedź na pytanie, co mam robić, żeby być zbawionym. To teraz uwaga, potrzebuję dwóch sekund, żeby udzielić odpowiedzi na to pytanie. Co muszę zrobić, żeby być zbawiony? Nic. Nic. To wszystko. Nic, nic, nic. Nic. Po prostu nic.
Co jest? Co jest? Co tutaj jest grane? Powiedzcie mi. Dzieje apostolskie dwa. Tutaj Piotr y, mówi mocne słowa, tak? I zobaczcie. Drugi rozdział, trzydziesty siódmy werset. A słysząc to, przerazili się do głębi serca i zapytali Piotra i pozostałych apostołów, co mamy robić, mężowie bracia. Wtedy Piotr powiedział do nich, pokutujcie i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na przebaczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Obietnica ta bowiem dotyczy was, waszych dzieci i wszystkich, którzy są daleko, każdego, kogo powoła Pan nasz Bóg. W wielu też innych słowach dawał świadectwo i napominał ich, ratujcie się od tego przewrotnego pokolenia. Czyli oprócz tego, że im mówił, w jaki sposób mają być zbawieni, tak? Czyli że mają pokutować, yy, mają się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na przebaczenie grzechów, yy, żeby otrzymać dar Ducha Świętego, to też mówił im potem, nie? Żeby właśnie napominał ich, jak jest napisane, żeby ratowali się od tego przewrotnego pokolenia. Czyli też to, co mówiłem w poprzednim materiale, tak? Żeby odseparować się od grzeszników. To właśnie to oznacza. Ale też yy, tutaj jest ciekawa kwestia, że oni przerazili się do głębi serca, bo ostatnio ktoś mi napisał, Że nie słyszał, aby ktokolwiek był nawrócony, kiedy się yy, straszyło taką osobę, tak? Właściwie wiele osób tak pisze, że nie strasz ludzi piekłem i tak dalej, bo nikt, nikt z powodu y, takich mocnych słów, z powodu lęku się nie nawróci. A tutaj jest napisane, przerazili się do głębi serca, tak? I zapytali Piotra i pozostałych apostołów, co mamy robić, mężowie bracia. A tutaj właśnie mocne słowa mówił apostoł Piotr, tak? Mówił im, że tego Jezusa, którego wy ukrzyżowaliście, Bóg uczynił i Panem, i Chrystusem. Ok? Czyli taka bojaźń Boża nie jest niczym złym. I zobaczcie, ile tutaj mam wskazówek. Pokuta, chrzest w imię Jezusa Chrystusa, tak, żeby otrzymać dar Ducha Świętego, potem też odseparowanie się od tego świata, od tego przewrotnego pokolenia. Ok? Także jest kilka wskazówek. Wyobraźcie sobie teraz taką sytuację. Pytają, co mamy robić, mężowie bracia, tak? A Piotr mówi, nic, nic, nic. Hehehe. Słuchajmy dalej.
Ja wiem, że to wymaga rozwinięcia i dla niektórych to jest z was szok, dlatego że w naszych głowach gdzieś to się zrodziło, że chrześcijaństwo po prostu zamieniliśmy w jakiś taki kodeks wykroczeń, że wiecie, żeby być zbawionym, to najpierw muszę pewnych rzeczy nie robić, czyli nie wiem, muszę pewne rzeczy robić, nie, chodzić do kościoła, wieczorem czytać Biblię, pewnych rzeczy nie robić, nie kłamać, pewne rzeczy robić, przeprowadzać staruszki przez ulicę. W ogóle
Ratujcie się z tego przewrotnego pokolenia, tak? To już po tej kwestii, jak mają właśnie y, tą pokutę i tak dalej, nie? I ten chrzest. Ale nadal ratujcie się z tego przewrotnego pokolenia, ok?
skąd się wzięły te staruszki przez ulicę? Ile w życiu spotkaliście staruszek, które trzeba było przeprowadzić przez ulicę, a ciągle się o tym mówi? No nie wiem, może wy spotkaliście, to napiszcie w komentarzu. Mi chyba
Nie, ja nie spotkałem. Też wiem, że się o tym mówi, tak?
się nie zdarzyło, żeby jakaś staruszka czekała się. Dobra, dygresja. Ale no nie wyobrażam sobie, że teraz stąd wyjdę i będzie jakaś staruszka czekała, żebym ją przeprowadził przez ulicę. Ale wiecie, myślimy, że po prostu chrześcijaństwo to jest jakiś tor przeszkód, że musimy chodzić do kościoła, nie spać z ludźmi, którzy nie są naszymi żonami albo mężami, a już w ogóle, żeby nie były tej samej płci, bo to już na pewno dyskwalifikacja w tych zawodach na, na niebo. Codziennie czytać Biblię. Wiecie, listę mamy
A co, można to robić i odziedziczyć Królestwo Boże? Po swoim nawróceniu, tak? Bo on tutaj mówi chyba w kwestii po tym, jak człowiek rodzi się na nowo, bo mówi też o czytaniu Biblii, tak? Więc można cudzołożyć w takim razie i tak dalej. Albo popełniać chomiczyzm? No nie można. Nadal jest napisane, że ci, którzy takie rzeczy czynią, Królestwa Bożego nie odziedziczą, tak?
katalog długi. I teraz chcę powiedzieć nie chrześcijaństwo i dla niektórych z was to po prostu będzie może rewolucja, ale cała Biblia od początku do końca, wszystko, czego Pan Jezus nauczał, wszystko to, co po prostu zawsze jak w ludziach ożyło i jak znasz ludzi, którzy naprawdę jarają się chrześcijaństwem, to najprawdopodobniej to właśnie odkryli, że to wszystko, co czytamy w Biblii, nie jest o tym, co ty musisz zrobić, żeby Pan Bóg ciebie zbawił, ale jest o tym, co Pan Bóg zrobił, żeby ciebie zbawić. Wow, dokładnie odwrotnie. Więc
Jest to, co Pan Bóg dla nas robi. Pan Bóg nam okazuje i objaśnia łaskę. Przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Ok? Aczkolwiek to jest to, jak Bóg dał nam dowód swojej miłości, tak? Przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Aczkolwiek też jest napisane, czy mamy pozostać w grzechu, aby łaska była obfitsza. Oczywiście, że nie, tak? Także jakieś zasady musimy wykonywać, aby nie grzeszyć, tak? Mamy chodzić przez wiarę, o tak, przez wiarę w Pana Jezusa Chrystusa. Ale to się wiąże z tym, że jakieś zasady, oczywiście te, które są w Biblii, trzeba przestrzegać, bo jeżeli ich nie przestrzegamy, to grzeszymy, ok?
to nie jest to, że jak zrobisz to i to, jak będziesz żył tak i tak, to Pan Bóg cię pokocha. Wprost przeciwnie. Chrześcijaństwo jest o tym, że cokolwiek zrobisz, nie jesteś w stanie zrobić nic, żeby Bóg ciebie przestał kochać.
Bóg kocha człowieka. Pytanie, czy my kochamy Boga. Pan Jezus powiedział, jeżeli mnie miłujecie, przykazań moich przestrzegać będziecie. To już cytowałem w poprzednim materiale, jak go objaśniałem, tak? Także też jest ważne właśnie to, że my mamy kochać Pana Boga. Bóg, tak jak mówiłem, dał dowód swojej miłości przez to, że kiedy byliśmy e, kiedyś grzesznikami, Chrystus, jeszcze grzesznikami, wybaczcie, Chrystus za nas umarł, tak? Ale my także chyba powinniśmy dawać jakiś dowód miłości, czy nie?
On ciebie tak mocno kocha. Więc chrześcijaństwo nie jest o tym, co ty musisz zrobić, żeby być
No właśnie, czyli my nic nie musimy robić, tak jak on mówi, nic, nic, nic.
zbawionym, ale co Bóg zrobił, żeby ciebie zbawić.
Okej, zbawienie jest z łaski przez wiarę, za darmo. Boży to dar. Nie z uczynków, aby się kto nie chlubił, tak? Jego bowiem dziełem jesteśmy powołani do dobrych uczynków, które Bóg przygotował wcześniej, abyśmy w nich chodzili. Czyli po tym, jak już rodzimy się na nowo, też nie ma czegoś takiego, że nic mamy nie robić, tak? Tylko mamy chodzić w uczynkach, które Bóg wcześniej przygotował. Ok?
Ja wiem, że to jest pod prąd temu wszystkiemu, co nie wiem, od dzieciństwa
To jest przeciwko Biblii przede wszystkim.
słyszymy, że jak zrobisz to i to, to pójdziesz do nieba. A jak tego i tego nie zrobisz, to pójdziesz do piekła. Tak naprawdę chrześcijaństwo jest o tym, co zrobił Jezus, żebyśmy mogli wejść do nieba. I co zrobił, żebyśmy nie poszli do piekła, jak nas uratował. Wow! Co muszę zrobić, żeby być zbawiony? No nic. Po prostu nic. Możesz sobie wypić herbatę.
Jaką herbatę? Zobaczcie. Yy, czytałem tutaj, tak? Kilka rzeczy jest do uczynienia, ok? Mamy pokutę, chrzest, tak? I teraz tak. Yy, tutaj list do Hebrajczyków to nie, uwierz w Pana Jezusa Chrystusa. To sobie wpisywałem. I właśnie... Aha, bo też było właśnie w Dziejach Apostolskich, że yy, panowie, co mam uczynić, aby być zbawionym? I tam właśnie yy, zostało mu powiedziane, uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony, ty i twój dom. Czyli co muszę uczynić, aby być zbawiony? Czy powiedzieli mu nic, wypij sobie herbatę. Nie, powiedzieli mu uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, będziesz zbawiony ty i twój dom, tak? I tutaj jeszcze Pan Jezus mówił więcej na ten temat, że potrzebne są narodziny nowe, z wody i z ducha. Ewangelia według świętego Jana. To też nie jest nic, ok? Yy, trzy. I od trzeciego wersetu. W odpowiedzi rzekł do niego Jezus, zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego.
Jest zasada, musisz narodzić się na nowo. Inaczej nie ujrzysz Królestwa Bożego. Więc nie może być tak, że nic. Tak? Nikodem powiedział do niego, jakżeż może się człowiek narodzić, będąc starcem? Czy może powtórnie wejść do łona swej matki i narodzić się? Jezus odpowiedział, zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Tak? To, co się z ciała narodziło, jest ciałem, a to, co się z ducha narodziło, jest duchem. Nie dziw się, że powiedziałem ci, trzeba wam się powtórnie narodzić. Inne przykłady mówią, musicie się na nowo narodzić. Ale tutaj to samo jest. Trzeba, no to trzeba. Że nie ma innej opcji, żeby wejść do Królestwa Bożego. Nie ma tak, że nic. Że nie musisz, powiedzmy, na nowo się narodzić. Trzeba wam się powtórnie narodzić, ok? Wiatr wieje tam, gdzie chce i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha, tak? I tutaj dalej jest objaśnienie, że każdy, kto w niego wierzy, tak, w Jezusa Chrystusa, aby nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, czyli kto nic nie robi, tak, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Yy. I teraz tak. Dalej jest napisane, kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz grozi mu gniew Boży. Tutaj też jest objaśnienie potem, czym jest to narodzenie z wody i z ducha. Ewangelia według świętego Jana siedem, trzydzieści siedem. W ostatnim zaś, najbardziej uroczystym dniu święta Jezus stojąc zawołał donośnym głosem, jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza, a powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch bowiem nie był jeszcze dany, są, jest tak w niektórych przekładach, tak? Ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony, ok? Czyli trzeba mieć w sobie Ducha Świętego, ok? Bez tego nie ma zbawienia. Trzeba wierzyć w Pana Jezusa, narodzić się na nowo, pokutować, ochrzcić się, ok?
Powiesz, Macieju, a co z tym łotrem na krzyżu? On nie miał możliwości. Pan Jezus widział, że on już umiera, tak? Także okazał mu łaskę. Nie musiał tego robić. Pan Jezus widział, że on już umiera. Więc nie miał możliwości, aby się ochrzcić. Ok? Nie miał takiej możliwości. To jest ta różnica. Ty ją zapewne masz. Dlaczego zwlekasz, żeby się nie ochrzcić? Ok? Dlaczego? Skoro też jest taki nakaz. Powinno się to uczynić. Ja byłem ochrzczony, tak? Słuchajmy dalej. To nie jest okej. To nie jest okej, takie coś. Takie lekkie podejście do tematu. Zbyt poważna kwestia, żeby sobie herbatę popijać, czy tam nie wiem co.
Odpocząć i powiedzieć, Bóg zrobił wszystko, co jest potrzebne, żeby mnie zbawić. Zdaję sobie sprawę, że to jest pod prąd naszemu myśleniu, więc myślę, że będą jeszcze kolejne odcinki, w których będę to rozwijał i wyjaśniał, ale teraz chcę tylko powiedzieć, wiecie, że najważniejsze słowo w chrześcijaństwie to jest łaska. Łaska, czyli że coś jest, i to nie chodzi łaska, wiecie, co łaska, że teraz ktoś przychodzi, mówi, pastorze, jesteśmy młodzi, chcemy wziąć ślub, co łaska, prawda? Najważniejsze słowo w chrześcijaństwie, łaska. Prawda? <laughs> Nie wiem, mam nadzieję, że nikt z was tak nie myśli. Chociaż to jest ciekawa koncepcja, wiecie, jestem pastorem, robię w tym biznesie, ale nie, to chyba zły żart. Nie,
W tym biznesie.
nie o to chodzi w łasce, no nie o to chodzi. Chodzi o to, że właśnie sprawiedliwość to jest to, kiedy dostajesz to, na co zasłużyłeś. I nie dostajesz tego, na co nie zasłużyłeś. Jeżeli zasłużyłeś na karę, dostajesz karę. Jeśli zasłużyłeś na nagrodę, dostajesz nagrodę. To jest sprawiedliwość. Ale Bóg czy
Zauważcie, że on tutaj nie wspomni właśnie o pokucie, tak? To jest ważne. Nie wspomni o pokucie. Na czym polega zbawienie? Co Pan Jezus czyni? To jest bardzo ważne. Ewangelia według świętego Mateusza jeden i damy dwudziesty pierwszy werset. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Zbawi swój lud od jego grzechów. Czym jest zbawienie? Jest tym, że człowiek jest zbawiony od swoich grzechów. Tym jest zbawienie. Tym jest zbawienie. Nie chodzi o samo pójście do nieba, tak? To się dzieje potem. Chodzi o bycie zbawionym ze swoich grzechów i dzięki temu właśnie, jak już człowiek jest zbawiony, wierzy w Pana Jezusa, pokutuje, tak, za swoje grzechy, to wtedy istotnie idzie do nieba, tak? Ale musi mieć odpuszczone grzechy, tak? Przez Pana Jezusa.
Czytamy, że jest nie tylko sprawiedliwy, ale jest miłosierny. Miłosierdzie polega na tym, że nie dostajesz czegoś, na co zasłużyłeś. Czyli zasłużyłeś na karę i jej nie dostajesz. I do tego jeszcze czytamy, że Bóg jest łaskawy. A łaska polega na tym, że dostajesz coś, na co nie zasłużyłeś. Nie zasłużyłeś na niebo, ale je dostajesz. Więc teraz wszystko, czego, na czym polega chrześcijaństwo, to jest to, że mówisz, wchodzę w to, wierzę w to, że Bóg umarł za moje grzechy na
O, przynajmniej powiedział, wierzę w to, że Bóg umarł za moje grzechy. Tak?
krzyżu. I z łaski dostajesz zbawienie, na które kompletnie nie zasłużyłeś. Ja też nie zasłużyłem, nikt nie zasłużył. I najświętszy ze świętych nie zasłużył. I taki naprawdę najbardziej pobożny i rozmodlony nie zasłużył. Każdy jeden dostaje z łaski, za darmo, za friko. Więc chrześcijaństwo, i na tym polega, wiecie, cała rewolucja, dziesiąty raz to powtarzam w krótkim, kilkuminutowym filmie. Nie polega na tym, co musisz zrobić, żeby być zbawionym, ale na tym, co Bóg zrobił, żeby ciebie zbawić. Wow, mnie to strasznie się podoba, strasznie tym żyję. Nie wiem, zatrybiłem to dwadzieścia parę lat temu i jestem tym przerażony. Ostatnio tak, tak myślałem właśnie, że będę nagrywał ten film i sobie pomyślałem, jeny, tyle przez te lata przeczytałem książek, tyle, nie wiem, powiedziałem kazań, tyle rzeczy wydarzyło się w moim życiu, na tylu konferencjach byłem, tyle słyszałem rzeczy jakichś takich niesamowitych, tyle rzeczy mnie zafascynowało, ale oprócz tej jednej prostej prawdy, którą ja usłyszałem, jak miałem osiemnaście lat, czyli dwadzieścia pięć lat temu. Boże drogi, ale się tu otwieram przed wami. Ale y, oprócz tej jednej prostej prawdy, że chrześcijaństwo jest o tym, co Bóg zrobił, żeby mnie zbawić, a nie o tym, co ja muszę zrobić, żeby być zbawiony, nic większego w swoim życiu nie usłyszałem. Naprawdę, dwadzieścia
Czyli on usłyszał tyle, co sam mówi, z tego wnioskuje. Czyli pytanie, czy on w ogóle pokutował za swoje grzechy w takim razie? Mam nadzieję, że tak, okej? Chociaż w sumie nie wiem. Skoro głosi tylko to, co tutaj widać, tak, no to no nie wiem. W ogóle mowy o tym, że trzeba narodzić się na nowo. No dziwne.
pięć lat już tylko z górki. A to było po prostu najbardziej rewolucyjne, zmieniające moje życie i chciałem o tym powiedzieć w pierwszym odcinku. Zasubskrybujcie, jeśli pierwszy raz to oglądacie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Wyślijcie znajomym, wyślijcie swoim znajomym, którym myślicie, że też może chcieliby o tym usłyszeć.
Wysłalibyście coś takiego swoim znajomym? Że nie muszą nic robić, aby być zbawionym? Że nie muszą narodzić się na nowo, aby być zbawionym? Że nie muszą pokutować, aby być zbawionym? Też nie ma mowy o chrzcie, tak? O darze Ducha Świętego. Hmm?
Nie ma mowy o tym, że właśnie po to przyszedł Pan Jezus, aby zbawić lud swój od jego grzechów. Nie ma o tym mowy. Ja czegoś takiego nie polecę. Łapkę w dół pokazuję i objaśniam.
To prostą odpowiedź na pytanie, co muszę zrobić, żeby być zbawiony. Nic. Tylko uwierzyć w to, co zrobił Bóg. O
No właśnie, uwierzyć. No to nie nic.
tym jest Ewangelia. Nie o tym, co ty musisz zrobić. To nie jest tor przeszkód, jeszcze o ludzie. Powtarzam się, ale powiem to jeszcze raz. To nie jest naprawdę, wiecie, jakiś taki kodeks sprawności, które musisz zdobyć. Rzeczy, które na liście to do musisz odhaczyć.
Początek wygląda w ten sposób, że tak, pokładamy wiarę w Panu Jezusie Chrystusie. Pokutujemy za nasze grzechy i tak dalej. Potem dajemy się ochrzcić, jak już uwierzymy, tak? Też yy, ratujemy się z tego przewrotnego pokolenia. Odrzucamy złe towarzystwo. I potem chcemy stosować się do tego, co mówi Pan Jezus, tak? W Biblii. To nie jest nic. To nie jest nic.
Nie. Cała Ewangelia jest o tym, co zrobił Bóg, żeby cię uratować, a nie o tym, co ty musisz zrobić. Tylko tyle i aż tyle. Widzimy się w następnym odcinku za kilka dni.
Tylko tyle. No to jest trochę mało, tak? Trochę mało. Jak dla mnie zwiedzenie, ok? Trzeba mówić wszystko na ten temat, skoro już się robi taki filmik. I się mówi, żeby go wysłać innym? Coś takiego? Absolutnie nie, ok? Nie wiem, co, ma, co mam jeszcze powiedzieć. Cóż, zwiedzenie, tyle. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.